Jaka jest przyczyna kryzysu Legii Warszawa? Trudno znaleźć tylko jedną lub wskazać Lech na całe zło. Jeszcze kilkanaście lat temu działacze Legii mogliby machnąć ręką na kiepski start w lidze, bo nawet kilka punktów straty do czołówki nadal nie byłoby czymś, czym warto się przejmować. Jednak od kilku lat jest inaczej. Potencjalnego rywala w walce o tytuł nie należy upatrywać tylko w jednym czy dwóch zespołach. Oczywiście dla samej atrakcyjności Ekstraklasy to plus, że są poważni konkurenci, bo dla innych zespołów to impuls do rozwoju. Ale nazwa Legia coraz mniej straszy. Wielu już nie boi się grać nawet na Łazienkowskiej, za to niemal sezon w sezon stołeczny klub regularnie notuje fatalne wejście w rundę jesienną. Nic dziwnego, że pozycja Feio nie jest zbyt mocna, mimo że nie miał zbyt wiele czasu na postawienie swojego stempla na projekcie Legia 24-25. Coraz częściej mówi się o tym, że stołeczna ekipa tym razem mocno przestrzeliła z wyborem trenera i klub potrzebuje kolejnej zmiany na tym stanowisku. Wiele wskazuje na to, że przy Łazienkowskiej będą trzymać się tradycji zakładającej zmianę trenera we wrześniu lub w październiku, ale jej początków trzeba szukać kilka lat wstecz. I o tym, co dzieje się w warszawskiej Legii od 2021 roku, a może nawet trochę wcześniej, biorąc pod uwagę pewien moment przełomowy w historii warszawskiego klubu, porozmawiamy sobie w dzisiejszym Futbolu bez cenzury, na który już z tego miejsca Was gorąco zapraszam. Jak zmieniła się Legia Warszawa pod rządami Dariusza Mioduskiego? Dlaczego od 2021 roku zdobyła zaledwie tylko dwa trofea, z czego tylko jedno istotne, oczywiście Puchar Polski? O tym w dzisiejszym filmie. Kto za to odpowiada, jakie ruchy personalne wykonuje warszawski zespół? Zapraszam do oglądania. Cofnijmy się do marca 2017 roku, kiedy oficjalnie rozpadło się trio rządzące klubem. Dariusz Mioduski odkupił udziały od Bogusława Leśnodorskiego oraz Macieja Wandzla i od tej pory zaczął decydować o nim samodzielnie. Bałem się tego projektu, wiedziałem, że to coś, w czym nie mam doświadczenia. Nie wiedziałem, że kiedyś nadejdzie moment, by zakupić cały klub. To była bardzo szybka decyzja, wbrew wielu osobom wokół mnie, które uważały to za szaleństwo. To było jednak coś, co chciałem zrobić, to jedna z najważniejszych rzeczy w moim życiu. W ciągu poprzednich kilku sezonów Legia była w gazie, w kraju zgarniała kolejne tytuły, zagrała nawet w Lidze Mistrzów. Jednak w wąskim gronie najważniejszych dla niej osób trwał spór o przyszłość klubu. Leśniodorski i Wandzel byli w swoich pomysłach bardziej odważni czy wręcz brawurowi, a przede wszystkim broniły wyniki, bo Legia zdominowała Ekstraklasę i regularnie pokazywała się w Europie. Wizja Mioduskiego była zupełnie inna, bardziej stonowana, ale w założeniu stabilniejsza. Kiedy po konflikcie właścicielskim przejmowałem mniejszościowe udziały wspólników, wszystkim wydawało się, że klub jest na szczycie. Zewnętrznie można było mówić, że dzieje się w nim dobrze. Dopiero co zagraliśmy w Lidze Mistrzów, zdobyliśmy mistrzostwo. Tylko ten moment z punktu widzenia kibiców i postrzegania klubu był inny niż rzeczywistość, nie do końca odzwierciedlał prawdę. Nie mówię, że wszystko działo się źle, ale ileś zasadniczych rzeczy powodowało, że problemy prędzej czy później by wybiły. Awans do Ligi Mistrzów przykrył podstawowe kwestie.
Bo nie budowano niczego, co tworzyłoby solidny fundament pod stabilną przyszłość. To, co się działo, było w dużej mierze konsekwencją doraźnego funkcjonowania tu i teraz. Myślenie, że Legia będzie w stanie kupować coraz droższych piłkarzy bez posiadania dobrej akademii i infrastruktury treningowej była utopią. Dlatego wiedziałem, że ten rozpędzony pociąg w pewnym momencie uderzy w ścianę, wyjaśnił prezes Legii. Przeskoczmy do momentu zwrotnego, czyli do sezonu 21-22, który na przestrzeni ostatnich lat był chyba największym koszmarem dla fanów Legii. Klubowi poważnie zajrzało w oczy widmo spadku i choć mistrzowie Polski pod wodzą Michniewicza awansowali do fazy grupowej Ligi Europy, to kompletnie nie radzili sobie w Ekstraklasie. Ze względu na odejścia piłkarzy i kontuzje Legia straciła stabilizację kadrową, nie było odpowiednich następców, a przez brak czasu na mocniejsze treningi forma zawodników regularnie spadała. Obrońca Marcin Kikut przyrównał to wówczas do gry Lecha Poznań z jesieni 2010 roku, gdy poznański zespół potrafił w grupie Ligi Europy pokonać Manchester City, dwukrotnie zremisować z Juve i dwa razy pokonać Salzburg. Za to w Ekstraklasie rozczarowywał. Po 10 kolejkach miał na koncie zaledwie 9 punktów. Graliśmy na 100% poczucia swoich możliwości w danym momencie, ale nie na 100% determinacji. Chcieliśmy bardziej stawiać na futbol dla oka, na jakość, dominować kulturą gry. Przez to pewnie trochę zatraciliśmy równowagę w takich aspektach jak fizyczność, praca bez piłki, zabrakło doskoku do chłopaków z drugiej drużyny. A to jest jednak ekstraklasa i tu takie rzeczy się mściły. Pod koniec sierpnia 2021 wydawało się, że Legia jest na dobrej drodze. Klub awansował do Ligi Europy i raczej kwestią czasu było, kiedy zacznie wygrywać również w Ekstraklasie. Po upływie 2 miesięcy w klubie kwestią czasu było tylko to, kiedy zwolniony zostanie Michniewicz. Przyczyną takiego stanu rzeczy była ponoć słaba atmosfera w szatni. Ale 10 meczów, tylko 3 wygrane i 7 porażek, czyli bilans Legii jesienią 2021, nie wziął się z tego, że ktoś z kimś się przestał lubić. Jak to zwykle bywa w polskich klubach, za słabe wyniki odpowiadał trener, a nie piłkarze. Wojskowi znaleźli się na dnie po 7 kolejnych porażkach na wyjeździe. Po przegranej w meczu z Wisłą Płock sytuacja wymknęła się spod kontroli, gdy kilku pseudokibiców Legii wpadło do autokaru i pobiło kilku piłkarzy. Najbardziej ucierpieli Luquinhas i Emreli, którzy wkrótce później rozwiązali kontrakty z warszawskim klubem, ale nazwisko tego pierwszego miało się jeszcze w najnowszej historii klubu pojawić. Legia skończyła sezon na 10. pozycji ze wstydliwą liczbą 17 porażek, ale pokłosie fatalnej gry i napaści na piłkarzy klub odczuwał jeszcze przez bardzo długi czas. Co działo się w pionie sportowym? Wygodne gniazdo u boku Mioduskiego wymościł sobie Jacek Zieliński. Były obrońca Legii zdawał sobie sprawę, z jaką odpowiedzialnością będzie musiał się zmierzyć. Jedną z pierwszych decyzji nowego dyrektora sportowego był wybór trenera którego zadaniem będzie próba odbudowy warszawskiego zespołu. W wyścigu o tę posadę do końca liczyli się Marek Papszun i Kosta Runjaić. Wygrała kandydatura Niemca, bo Papszun potrzebuje spokoju w pracy i takich zawodników, jakich on chce, a w Legii by tego po prostu nie dostał. Dariusz Mioduski zaczynał samodzielnie rządy z trudnej pozycji, bo mierzył się z osiągnięciami poprzednika, z którym nie rozstał się w najlepszej atmosferze. Leśniodorski wśród kibiców Legii miał mocną pozycję, a dziennikarzy ujmował bezpośredniością. Poza tym zostawiał Legię spełnioną wynikowo. W czasie jego czteroletniej kadencji jako prezesa klub po 3 razy wygrał Ligę i Puchar Polski, trzykrotnie pokazał się też w fazie grupowej Ligi Europy i raz w Lidze Mistrzów. Mioduski w żaden sposób nie mógł uciec przed porównaniami do niego, a im bardziej chciał się czymś odróżnić od poprzednika, tym bardziej Legia się destabilizowała. Cień Leśniodorskiego przez jakiś czas rzucał się na Legię, a kibice zatęsknili za wyrazistym prezesem, dobrze czującym się w mediach i stojącym za sukcesami Legii. Problem w tym, że jego cień nie wisiał nad klubem przez miesiące, jak się spodziewano, a przez kilka lat. Legia ostatnie Mistrzostwo Polski świętowała w 2021 roku. W 2022 mistrzem był Lech, rok później Raków, a teraz po tytuł sięgnęła Jagiellonia. Ekstraklasa ewoluowała, konkurencja urosła w siłę i stawka mocno się spłaszczyła. Legia miała wszelkie predyspozycje do tego, by stać się ligowym tyranem, jak Bayern w Bundeslidze, tym bardziej w świetle przepaści finansowej, która dzieliła jej budżet od możliwości rywali. 267 milionów złotych przychodów za sezon 23-24 to ponad dwa razy więcej niż drugiego w stawce Lecha, który zanotował 123 miliony. Różnica jest też w poziomie i w stylu gry. Na międzynarodowej arenie legioniści mogą się cofnąć i czekać na kontry, rzadko nadając ton boiskowym wydarzeniom. W polskiej lidze te role się odwracają. Tu Legia musi się martwić o to, co zrobi z piłką przy nodze, a jej rywale szukają kontr i szybkich ataków. Nie da się nie zauważyć, że przed erą Zielińskiego Legia miała inną strategię rozwoju. Być może nie najlepszą, ale jednak dającą nadzieję na regularne profity. Dokonania obecnego dyrektora sportowego sprawiają, że nadzieją na solidny zarobek są głównie występy w europejskich pucharach. Skład jest budowany, żeby wygrywać tu i teraz, a jeśli nie wygrywa, to regularnie uruchamiana jest stara płyta z hitami o pustkach w kasie, o koniecznych do załatania dziurach i potrzebie oszczędności. Ile w tym prawdy? Wróćmy do 2022 roku. Sezon 2022-23 zapowiadał się pod względem finansowym słabo, bo Legia nie grała w europejskich pucharach i trudno było zakładać, że po walce o utrzymanie rzuci się od razu do walki o Mistrzostwo Polski. Miał to być tak zwany sezon przejściowy, ulubione stwierdzenie polskich włodarzy. W rozgrywkach 22-23 łączne przychody z działalności podstawowej spadły o ponad 20 milionów złotych.
Nastąpił za to wzrost, jak i zmiana struktury zadłużenia. Ale jak się okazuje, nawet z tego sezonu przejściowego Legia wyszła obronną ręką sportowo, zdobywając wicemistrzostwo Polski i Puchar Polski, ale również finansowo. Przyczyniła się do tego udana kampania profrekwencyjna, wpływy telewizyjne za drugie miejsce w lidze, umowa z Szachtarem Donieck na użyczenie obiektu oraz zdobycie Pucharu Polski. Zadłużenie owszem wzrosło o 10 milionów złotych, ale wydawało się, że będzie gorzej. I to wszystko w roku, w którym sprzedano tylko Mateusza Wieteskę, co zresztą było pierwszą kością niezgody pomiędzy Runjaiciem a Zielińskim. Na zachodzie zwykło się wydawać około 10% przychodów na jeden duży transfer w okienku. Jest to nie tylko sygnał dla przeciwników, ale też zabieg medialny. Wiemy, że przychody Legii za same transfery i puchary plus zejście z dużych kontraktów to oszczędności rzędu kilkunastu milionów euro, więc w rozsądnym modelu biznesowym oznaczałoby to idealny moment na inwestycje, które napędzą klub i pomogą wejść na nowy poziom transferów. W końcu kupując perspektywicznych graczy można liczyć na ich sprzedaż z dużym zyskiem w ciągu 2-3 lat. Zamiast szukać rokujących piłkarzy za gotówkę, w stolicy wolą te pieniądze przeznaczyć na pensje i premie, ściągając wolnych zawodników lub polując na okazję. Wiek kadry meczowej w rozgrywkach pomiędzy 2012-13 a 2016-17 oscylował między 26 a 28 lat. Tymczasem sportowe rządy Zielińskiego powodują, że zagorzały kibic Legii dostanie na przykład 30-letniego Gonçalvesa w miejsce 24-letniego Bartosza Slisza i 27-letniego Luquinhasa w miejsce 22-letniego Ernesta Muciego. Zresztą wyciągnięcie Ernesta Muciego za grosze i wielokrotna przebitka to strzał, który zdarza się rzadko. Większość klubów na zachodzie Europy najwięcej zarabia, gdy także sporo wydaje, dokładając do tego wychowanków własnej akademii. Poprzednik Zielińskiego, czyli Radosław Kucharski, wydał prawie 3 razy więcej na nowych piłkarzy w ciągu 6 okien transferowych. Było to dokładnie 9,3 miliona euro, a zarobek zamknął się z kwotą 27,4 miliona euro, głównie na sprzedaży młodych Polaków, których Legia miała z własnej akademii. Zieliński po 5 oknach transferowych po stronie wydatków miał 3,5 miliona, a zarobki wyniosły 22,8. Ten dysonans widać chociażby w postaci najlepszego w historii Legii wyniku na giełdzie transferowej. Lipiec 2023 Mike Nawrocki odchodzi za 5 milionów euro. Styczeń 2024 Bartosz Slisz sprzedany za 3 miliony euro. Luty 2024 Ernest Muci wytransferowany za 10 milionów euro. W tym samym czasie Legia według portalu Transfermarkt wydała zaledwie ponad milion euro na Burcza, Kapładiego i wypożyczenie Gila Diaza. Wiceprezes Legii Marcin Hera w maju tego roku mówił, że dług klubu sięga obecnie 34 milionów euro, około 146 milionów złotych. Zadłużenie i tak spadło o kilkadziesiąt milionów złotych, bo ostatnio oficjalne raporty finansowe Legii Wskazywały na 191 milionów złotych, raport za sezon 2020-21 i 203 miliony złotych za sezon 22-23. Legia w poprzednich latach notowała stratę 34 milionów złotych, 11 milionów i 21 milionów, czyli łącznie 66 milionów. Teraz zamknęła sezon 23-24 na plusie około 20 milionów złotych i była w stanie spłacić krótkoterminowe finansowanie w wysokości około 20 milionów złotych, które było konieczne w trakcie poprzedniego sezonu. Jeśli chodzi o budżet płacowy, Legia ma do dyspozycji 44 miliony złotych, a na sztab szkoleniowy przeznacza 8 milionów złotych. Tymczasem pion sportowy z jakichś powodów nie chce lub nie potrafi zbudować filarów sukcesu, czyli wzmocnić drużyny przed sezonem jednym głośnym transferem. Marcin Hera obiecuje zakupy po zakończeniu sezonu, przestrzega przed drogą na skróty, a Jacek Zieliński ogłasza, że nie będzie robił transferów na pokaz i pod presją otoczenia. 2 lata po odejściu Luquinhasa znalazł jego następcę, czyli tego samego Luquinhasa sponiewieranego przez kiboli. To zresztą pewna reguła, bo przecież następcą Carlitosa został w Legii Carlitos, Pawła Wszołka zastąpił Paweł Wszołek, a Tomasa Pekharta Tomas Pekhart. Powrót Luquinhasa to oczywiście same plusy dla naszej ligi, ale niekoniecznie dla Jacka Zielińskiego. Dyrektor sportowy takim ruchem daje kolejny dowód zwolennikom teorii, że nie stać go na wiele więcej niż przejrzenie listy byłych piłkarzy i zorientowanie się, kogo można pozyskać za pół darmo. Następca Radosława Kucharskiego wciąż nie spełnił zapowiedzi, że poukłada zespół lepiej od niego. Zieliński w trakcie swojej kadencji sprowadził zaledwie 5 piłkarzy wpisujących się w kryterium wiekowe, które czyni ich atrakcyjnymi celami na rynku transferowym, a wspomnianą piątkę stanowią Mustafajew, Nawrocki, Burcz, Elitim i Zyba. Nie ma tu mowy o inwestycji w przyszłość. Legia to nie jest miejsce na rozwój, trzeba funkcjonować natychmiast, walczyć z teraźniejszością, rzekł po zremisowanym 3-3 spotkaniu z Koroną Kosta Runjaić. Pojawiają się nawet teorie, że niektórym zawodnikom zwyczajnie mniej zależy na polskiej lidze, bo promują się przede wszystkim w Europie i to głównie na niej się koncentrują. Sęk w tym, że w ostatnim czasie do Legii trafiali piłkarze, którzy nie błyszczeli jak powinni. Do zespołu dołączyło 9 nowych graczy, z czego tylko Luquinhas i Ruben Vinagre grali regularnie. Pozostali jak chociażby Jean-Pierre Nsame, Sergio Barcia czy Alfarela występowali w kratkę, a swoją obecnością na boisku nie wiem, czy wnosili coś ekstra. Jacek Zieliński sam przyznał, że objął stanowisko, bo przekonał Dariusza Mioduskiego, że zrobi to lepiej. Kibice jednak tracą resztki cierpliwości, a jedyną ich nadzieją na jakąś rewolucję miał być nowy szkoleniowiec. Goncalo Feio, zajmując z Legią trzecie miejsce w Ekstraklasie, przynajmniej zapewnił trochę pozytywnej energii na nowy sezon, ale nie wiadomo, na ile jej wystarczy. W zeszłym sezonie przed meczem z Piastem fani wywieszali transparenty wymierzone w Mioduskiego, Zielińskiego, a także do Kosty Runjaicia.
Niemiec finalnie stracił pracę, a dyrektor sportowy Legii postawił na kontrowersyjnego Portugalczyka, choć ten zaczął swoją kadencję od dwóch remisów, wygranej i porażki. Feio miał być jego autorskim pomysłem. Jeśli warszawski zespół falstartem rozpocznie grę w europejskich pucharach, to może się okazać, że był także ostatnim. A waszym zdaniem co musiałoby się zmienić, by Legia Warszawa znowu była postrachem ligowych boisk i seryjnie zdobywała czy to mistrzostwa kraju, czy także puchary krajowe? Zachęcam oczywiście gorąco do dyskusji w komentarzach, nowe osoby do subskrypcji tego kanału, jeśli jeszcze tego nie robicie, a także każdego zachęcam do pozostawienia pozytywnej oceny pod tym filmem, jeśli ten przypadł wam do gustu, czy po prostu jeśli chcecie wspomóc szerszy zasięg tego materiału. Dzięki wielkie z całego serca, my się widzimy w kolejnych produkcjach. Do usłyszenia.